Nie wiem, ktoś mnie kurwa zgłosił do bogów.
O, wrócił kurwa kondom.
O kurwa.
Ej, ej, Benz wrócił.
Czemu mi- Czemu mi kurwa braciszek leży?
O, jest!
Ja z patologiem nie rozmawiam, ja z
Ten kurwa bananowiec pierdolony.
Z patologią nie
patologiem nie rozmawiam.
Co ty robisz?
rozmawiam.
Z patologią nie rozmawiasz, ale to ty wczoraj się kurwa poniżyłeś, frajerze jebany kurwa na Twitterku, co potrafisz.
Stary, ty przypadkiem nie masz ze kontaktu? Ej, to ty nie masz ze starą kontaktu?
To twoja- Ej, ale to twoja ta inteligencja tak zabłysnąć, bo nie wiem, kurwa.
Ty, dobra, bo ty masz własny dom i mieszkasz z matką, co zawiodło?
tylko tyle potrafisz?
Jak z matką, jak powiedziałem, że z babą, kurwa, jesteś głuchy.
Ty, ale zostawcie mnie go, ty, kurwa.
Ty kurwa.
Kosma, uspokój się.
Ej, dobra.
No nie, bo się kurwa spierdala zjebany.
Kto zaczął, kto zaczął, kto zaczął, kto zaczął, kto zaczął?
Nie się
A ty masz chuja do gadania, kurwa, szczerze. Bez obrazy nie znam cię, kurwa, ale masz chuja do gadania.
Kto, ty?
Beef pomiędzy mną a nim jest, kurwa, pomiędzy mną a nim, a nie, kurwa, tobą i innymi.
Ty jebana kurwo.
Kumasz bajer?
Kumasz bajerek, kumasz bajerek.
Stoisz, to stój, kurwo.
Ty powiem tak, kopnij na marę, bo ci łeb rozwalę.
Wisiorek, kurwa, strap stara.
A... Kosmo, bo ja wziąłem od ciebie fitę i on chyba o tym mówi.